Kilka chwil, aby poznać tę postać bliżej.
W majątku Makowskich w Woli Osowińskiej dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset czwartego roku atmosfera była bardziej gorąca niż jak na lipcowy dzień przystało. Otóż zarządca dóbr Krasnodębski oczekiwał potomka. Szczęśliwie narodzone dziecię otrzymało imię Zdzisław i zostało ochrzczone w parafii Kock, o czym donoszą księgi parafialne.
Zdzisław jedenaście lat mieszkał w Półtorakach. Zapewne wiele czasu spędzał w przypałacowym parku. Może chował się w dziupli pięćsetletniego dębu Dewajtis, a może ganiał wiewiórki?
Jak wielu chłopców marzył o lataniu. Wychowany w atmosferze miłości ojczyzny, będąc już w Warszawie, patrzył na jej odrodzenie. Wyobraźcie sobie, że jako szesnastoletni chłopak kręcił się na ochotnika do warszawskiego pułku piechoty, aby wziąć udział w walkach z bolszewickim najazdem tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. I stało się. Zaraził się wojskiem na dobre, a najbardziej pokochał podniebne loty, więc został lotnikiem. Wzrostem się nie wyróżniał, ale jako dowódca eskadry, a potem dywizjonu warszawskiego cieszył się popularnością i zaufaniem młodych, dla których był wymagającym żołnierzem, lotnikiem oraz ujmującym człowiekiem i, co ciekawe, przyjacielem.
Takim właśnie jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zastała go wojna. Czy mógł przypuszczać, że już trzeciego dnia wojny zestrzelony zawiśnie na spadochronie, a Messerschmitt sto dziesięć będzie pikował prosto na niego? Gdy już gotował się na śmierć, uratował go inny polski myśliwiec.
Dla niego i wielu innych pilotów nastała niekończąca się tułaczka. Najpierw do Francji, potem do Anglii. Polacy rwali się do walki, a angielskie dowództwo niechętnie pozwalało im na latanie. Dlatego rosło zniecierpliwienie i niezadowolenie. W takim momencie drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku polecenie tworzenia dywizjonu o suchej nazwie trzysta trzy otrzymał Zdzisław Krasnodębski, od razu dodano Kościuszkowski.
Nie trudno zgadnąć, co działo się w dywizjonie. Polacy przystąpili do szkoleń ze zdwojoną siłą, a trzydziestego pierwszego sierpnia oficjalnie zostali wprowadzeni do walki. Czy ktokolwiek mógł przypuszczać, że powtórzy się historia sprzed roku i szóstego września ich dowódca, ciężko poparzony, zawiśnie na spadochronie?
Krótko o tym. Wystartowawszy z Norfolk z dwunastoma kosynierami, w czasie walki, z której tylko pięciu powróciło na lotnisko, sam dosłownie palił się żywcem na spadochronie, który w ostatniej chwili otworzył. Tylko przytomność umysłu i niesłychany hart ducha uratował mu życie. Reszty dokonał magik chirurgii plastycznej Sir Archibald. Niestety rąk przepalonych do kości nie można już było naprawić. Prawdziwie żołnierską nagrodą była osobista wizyta samego wodza naczelnego, generała Władysława Sikorskiego, który odwiedził go w szpitalu i własnoręcznie przypiął order Virtuti Militari.
Męstwo Polaków doceniali nawet Brytyjczycy. Marszałek polny Harold Alexander powiedział: jeśli by mi dano wybierać między żołnierzami, których bym chciał mieć pod swoim dowództwem, wybrałbym Polaków.
I co dalej działo się z Krasnodębskim? Do czynnego latania w dywizjonie nie powrócił. Wyjechał do Ameryki, aby werbować ochotników Polonii kanadyjskiej i amerykańskiej do Armii Polskiej. Potem kierował Polską Szkołą Pilotażu w Newtown.
Do ojczyzny wracać nie chciał. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku wraz z żoną Wandą, uczestniczką Powstania Warszawskiego, na zawsze przeniósł się do, do Kanady. Imał się różnych prac, aby zarobić na godne życie. Tam też bardzo energicznie pracował w org- organizacjach polonijnych. Działał głównie w polskim środowisku lotni- działał głównie w polskim środowisku lotniczym. Zmarł trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w Toronto.
szesnastego lipca dwa tysiące szóstego roku pułkownik pilot Zdzisław Krasnodębski powrócił do naszej małej ojczyzny. Tego dnia odsłonięto obelisk poświęcony bohaterskiemu dowódcy i jego załodze. Zaś dziewiętnastego września dwa tysiące dziesiątego roku nasza szkoła podstawowa przyjęła imię bohaterskiego dowódcy i co roku we wrześniu przypomina dzielnych pilotów podczas Dni Patrona. czternastego maja dwa tysiące czternastego roku pułkownik pilot Zdzisław Krasnodębski i jego żona Wanda powrócili na stałe do Polski, swojej ojczystej ziemi. Ich prochy spoczęły na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie.
Na obelisku w Woli Osowińskiej w słońcu błyszczą słowa Winstona Churchilla, który powiedział o polskich lotnikach takie słowa: Nigdy w dziejach wojen tak liczni nie zawdzięczali tak wiele tak nielicznym.
Jeśli zainteresowała Was ta postać tego wielkiego Polaka, wspaniałego